Co polżesz, co powąchasz i co ugryziesz, to dostajesz punkta, tak? Jak <grym> Aha, Aha. Okay. to rzecz? Dobra. Okej. cię? No tak. Będziesz wąchać. I losuj to jest? ja pewnie będę gryz. Ej, gdzieś to dobrze nie. Ty nie. gryzę. Ty będziesz myżlizał, a ja będę gry najgorzej. I ja wiem co to jest, ej! Czoki polane sosem sojowym. To jest wszystko. <grym>. Ej, to się pola? Jak to pachnie? Nie, nie. To, to jest pak. oczywiście, że to jest szok, bo ja kocham szoki To so jest szok z sosem sojowym. Ty musisz ugryźć Ja polizać. Polizać Nie, no wszystkie polizał, no. Ej, dobra, bo ej, no, nie, zlizał ten sos! Ale połączenie najlepsze. Dziękuję przeciw, no zlizałeś sos, żebym ja mógł to ugryźć. <laughs> ej, tak jest Okropne! Nie, to jest okropne! To tam nie otrzewuj tego szoka! pół? A bo ty to ugryźć? A to nie musisz zje... Ej! Bo to nie dość że słone! To jeszcze kwaśne, to, tak. to jest najgorsze Jest to najgorsze połączenie, naprawdę mi to było jakieś najnowsze, najnowsze. najnowsze połączenie no. Fajnie, że ten odcinek, że nie trzeba tego jeść to ugryźć, to jest surowy ziemniak Nie, to nie jest surowy ziemniak Pierwszy teraz, no Kuras is the greatest grizzly Bo ja, jako, że ja byłem te... Ey, znowu Ja Jako, że ja byłem na tych zakupach, no to jakby wiem mniej więcej coś Ale i to nie no co ja tak jest. Chciałem to? Ja chciałem to bardzo spróbować, jak to wczoraj brali. Nie, w ogóle mów co to jest, bo to będzie to napisane są pędy bambusa. To są pędy bambusa To są pędy bambusa. Ja jest... ale mega mam ochotę polskie. I ty nam powiedz, jak pachnie. o. Ej, obrzydliwie to pachnie. Jeśli chodzi o lizanie, to jest Git. Po prostu. No to jest. Nie duch. ma. S... <grym> <grym> nie, to jakby nie ma y, smaku od lizania. Ładnego. <grym> <grym> Co nie ma... Dobra, ja nie, li, ja nie liżę ten, tylko biorę całość się takie No. Ej. Pyszło. Jeżeli miałbym powiedzieć, że coś na świecie nie ma smaku, to właśnie to. No to właśnie to też nie miało jakby lizu. Na pewno już wiem, że nie chcę tego gryźć ze względu na to, że nie powinienem mieć cukru. Poczekaj, jest ciastko Oreo. A to jest Aha, coś jest innego. Bior, biorę ten, dobra, no, wysunięty. Oh! Jest to polizanie. No, oh, ja mam. Okay. A ja to trzeci raz mam wąchanie? Ale Lipton. Jak to pachnie, od razu tam tutaj zdradzić kilka słów. Oh! Pięknie? Świeżo. <laughs> dobra, czyli to jest Oreo z pasa do zębów.

Czuję odświeżenie, ale też trochę cukru smak. Ej, to, jest, to jest Ej, Szczerze, ja szczerze jest cukru cukru jeśli chodzi o lizanie, to jest mega dobre. Ej, to może być dobre, tak szczerze. Czy ale... pasty trochę można zjeść Przecież czekolada z miętą to jest najlepsze No połączenie. tak, to jest dobre stanie. w ogóle, jakby to się je, nie? Myślę, że to będzie dobre, tak szczerze. Zależy, ile tej pasty jest. Nie jest to dobre. Bo to jest pasta dla z domu, tak? Nie. Eukalipsusowe jakieś to? Eukalipsusowe? Szeszne? Jest... Nie, nie dobre. Julitka Już ja biorę a wiesz też mogę wziąć. Szala. Mm. <grystanie> <grystanie> Mi smakuje, bardzo dobra. Ej! Smierdzący skarpetą. Fuj! To śmierdzi. O! Czarny. Lizanie! Lizanie. O... I powiedz mi, jak smakuje? A ja... Nie, to ja będę Bo te sery są takie, że właśnie jak je liżesz i wą jak wąchasz, to są niedobre. Jak je jesz, to jest git chyba. Ale ten zapach jest tak intensywny, tak do mózgu się przedostaje. Ja jem bez wąchania. Jest odrzucający dla mnie. Ja nie, nie lubię... Ja lubię ser, ale nie taki. Nie, bo ja nie przepadam za serem pleśniowym ogólnie. Ja nie lubię y -y. sera pleśniowego. Normalnie nie lubię. Nie, nie to... no Dobra, jest mocny. Ciężki jest. Ciężki, co? Ciężki, Ciężki. Ja takiego, ja takiego pleśniowego nigdy nie jadłem jeszcze Czuję, że mi się dupcy teraz dobrze z gęby Który ty, to zdałaś? Ten Nie pamiętam Ten Ja Bardzo Ope. jest to Jest to okropne Bo. <laughs> Dawaj, Ope. to jeszcze ty zjedz to jest kwaśne ej, Ale Lecimy dalej, hej jest... Ej, pyszne to jest To jest najpyszniejsze Jem to Twój! Nie, bo ja nie przepadam za serem mam ogólnie. To jest największe moje przekleństwo. Ty wiesz co to jest? Ale co to jest? Nie Nie! Kapary! Yes! Yes! Nie! Zanim wziąłem ten, to teraz ten. Liza. O, i wąchanko! Lizanko i twój lubiony wąchanko. Nie no. Ja A tak? Dobra ja też powącham. Ja też powącham, dodatkowo. Dla widza, Przemek. Ej, szczerze, to jest okropne, no. najgorsze wąchanie. No. Ej ej, ej! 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 Szczerze! Ej! Ja na sam zamach! Ej! Jak teraz wziąłem już normalnie do buzi i się wymieszałem ze śliną, to nie jest tak źle, ale ten pierwszy taki strzał to jest coś da, naprawdę dziwnego. Ja też liczę to, żeby ci nie było smutno, że ty tego i ten... No właśnie to jest ta reakcja, nie? Ale właśnie później nie jest tak źle. To będzie takie fasolowe, takie jak Bóg trochę. O. Muszę może, może jeść. Dawaj, bo to jest odcinek, bo jesz. polski. Yy, Nie! Nie! Jezu! No. Nie. Nie. Wiecie, co jest najgorsze? Że ja wiem, że ja będę musiał dzisiaj zjeść karmę. Bo po prostu to jest moja karma. Bo ja byliśmy na zakupach i powiedziałem: Dobra, weźmy karmę, niech ktoś to zeżre. Wypadnie na mnie, to będzie moja karma. Weź mi to, weź jednego kapara, bo nigdy kapara nie miał Ale tam no. ślina moja, ma śliny, nie ma to jest Nie Ja śliny. ja daję. Ja tego ja Przemek, Ja Ale Zjedz! Nie, to jest mój odcinek, ja przecież tylko prowadzę. Zjedz! Bardzo dobry. Chyba zamawiam dzisiaj pizzę z kaparami. A ja za mam Mando, Lecę mięsną the Dziękuję! A weźcie, zjedź Zjedz! tak? A chociaż zjem! No wieczór! Przecież myślałem o tym ciągle tak? Ludziłem się z myślami! Dawid ci musi mówić. Przecież no zjedz! Still the wheel! Still the wheel! Pfff, przemek. na że to jest ogór <laughs> nie jest to do, bardzo niedobre. Bardzo, okropne. Nie! I to jest według ciebie lajtowe! Co to jest? To jest ale, co to, ale nie, bo to chyba jest ta! Puszka normalna, człowieka. Nie, to jest puszka. Nie, nie wiem czy to jest człowieka czy nie. Ludzka puszka, czy tak. zwierzęca. Nie, nie wiem. Wiem, A były... dwie. Często. Modlę się o to, żeby nie jeść tego! Nie. Dobra, biorę środkowy teraz. Gryź! Gryzienie, Mam gryzienie! Uwaga, teraz ty wąchasz i powiesz nam, czy to jest dla człowieka, czy dla zwierzęcia? Dla psa? Nie, nie słyszałeś, prawda? Był proces lukowy, typowo. Tego się nie da z, y, udać. Co jest? Dobra, no, to jest dla psa. Znaczy, ja, ja poczułem i to nie, nie pachnie, jak to było Do To nie znów. Ja nigdy w życiu nie, nie wziąłem do buzi jakby k, k, jedzenia dla psa, nigdy w swojej historii życia. Zawsze mnie trochę myślę. Śmierć! E, nie, czyż to jest pyszna? to jest normalna, mielona pyszna. Możecie tym tymczasem konsystencja co? Oni zważliwy ciebie. dzisiaj, dzisiaj będę ja Nie chcę tego lizać, ale ty masz i tak mega gorzej, bo to bym kochany zjeść. Nie zjeść, <śmulatuj> tylko ugrysz. <śmulatuj> nie, to Szczerze, lip nie polizałem chyba. Lip nie lip... nie poczułem nic, ale jakby. <śmulatuj> Psychika! <śmulatuj> Siada ci, psycha, ja. to nie jest fajne. <śmulatuj> ej, ej, nie ma sensu, czy nie ma? Nie ma co to, to jest? To była karma dla ptora. Nie. A co? No dla ludzi normalne. Jak dla ludzi? Normalne dla ludzi. No co ty? No? Co, co to było? Flaszki? Nie. Normalne no. dla ludzi jedzenie. Serio? Tak Ej, psy, to psy, psy, psycha jakby Na drugi raz Nie, bo to jest base. Dawid tutaj zastosował dorosłą psychologię Nie, ale na, na To nie Powiem tak, to czy to będzie dla ludzi czy nie, to wygląda jakby to było dla psa dla psa Nie, no to... Co jest dla, Ej, nie dla ludzi. Jedna rzecz! Jedna rzecz! popił, Gatem popiół! <grystanie> Czym się charakteryzuje żarcie dla, dla psów i dla zwierząt? <laughs> Że w środku jest popiół! To ma słaby smak, to nie, nie, nie ma takich fajnych przyprawek jak to my mamy mięsko, więc to jest nam milion... Ogólnie szczerze! Szczerze! Jeśli to jest dla człowieka jakimś cudem, to ja pozdrawiam serdecznie naprawdę producenta tego wyrobu. No, mamy tu do czynienia z y, karmą dla psa. Ja, mnie. Dam... No! Rzecz. Robiliście nami challenge? Oczywiście, jak miałem 10 lat. Ja robię, jak miałem 10 lat. Jesteś gospodarzem odcinka, no. więc kto nie wypuści ani trochę zbudzi i połknie, stówę dostaje. <laughs> Ale oczywiście, kochani, no my trzymamy na Was ma odpowiedzialność, także nie polecamy wam robić tego challenge'u, bo faktycznie coś tam, no y, może to być poniekąd niebezpieczne. A bo ja widzisz, też widzę, to na. Razie. No kurde! No! O, nie, to... Nie. <głos> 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 Dobra, ale jaki to masz? 100 złotych oczywiście zarobisz, jeżeli to robisz poprawnie z samą <noise> Cynamon święta. Kocham cynamon. <noise> na cały. nie <noise> Bardzo prosiliście o to, żeby były koncerty w większych miastach. Było mnóstwo zapytań, także zorganizowaliśmy specjalnie dla Was się w Gdańsku, widzimy się w Poznaniu, widzimy się w Katowicach, w Krakowie, we Wrocławiu, oh, z, widzimy się uuu. wszędzie, także kupujcie bilety, jeżeli jeszcze są. A ja właśnie teraz palcami ściągnąłem to, no bo ja nie mam pogryźć. No, no. To git, chyba ty. tak? No. Ale proszę, nie, nie nie, porze, porze, porze. No nie, okay. nie, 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 Chodzi o to, że cynamon jakby pobiera ci wodę całą, całą ślinę. I jest ma maksymalnie sucho w buzi. <grym> <grym> a bo <grym> wiem, bo jest tak sucho, że mu ja, jak wujnić? Nabrałem się Ale u mnie to bardzo dobrze mówi, że zaczynamy. Ej, A Ale problem to było. Kochany, 100 złotych właśnie wyglądają na swoim koncie. O, dziękuję serdecznie. Proszę bardzo. Co to? O, to są wodorosty! Fuuu, ja myślałem, że nie będzie gorszych rzeczy niż te kapary. A, a od razu sam z siebie chciałem w ogóle powąchać, ale... myślałem, że masz to, to O! Co to jest? No nie, Liza, nie, Liza. Nie. No nie, no jej co? A teraz ja wącham. O, no zaczynamy. Hej! Hi. Może. Totalnie znam ten zapach! Jakbyśmy w Portugalii tak pachniał w tym portu! Możemy! A nie wąchać, tylko lizać. Tak, zrób to tylko. Jak ma to zrobić? Ja no to po prostu wzięłam. Nie, nie chcę tego. Ja to robię z klasą. Klasy. też tak chciałam! Klasi. Ej, Patryk, szczerze? Wzięłam trzy razy tyle co ty. trzy razy tyle co ty, ale to nie ma znaczenia. Nie jest to najprzyjemniejsze, jednakże wiem, że są ludzie, którzy jakby lubią taki smak. Ja się czuję jakbym weszła do oceanu, zaplątałabym się noga w jakiegoś i musiałabym to zjeść. Więc długo w Tajlandii sobie nie zjemy. Kolejna rzecz. Flaczki to są po prostu pokrojone żołądki. Normalnie żołądek pokrojony, tak. Jest to wąchanie. Urazma, to. I co? Zagramy w kamień papier. Trzy, cztery. No że. Jezu, przecież ja muszę to zjeść. Ej, to jest dobre. Znaczy to bo ogólnie w smaku. Jest... Ej, to konsystencja tego może być. Ej, to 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 jest... funkcje, jak karma. Ci się pomyli No po prostu mocha. śliną to Ogólnie? Ja to pachnie? gulasz. O, to jest, to jest żołądek, ja już widzę Ej, lubię. to jest typowy żołądek. To jest typowy Ej, nie żołądek. nie kurde, trochę troszeczkę jest tam ostre A flaki? Hmm? Ja zaczyna zjadać wrednio. Ale wiecie, co wam powiem? Kiedyś jadłem flaki mm. sojowe i były pyszne ogólnie. Sojowe. Tak, no soj. Co to jest? A kiedy możemy otworzyć te oczy? Co to jest? O, to przecież nie, że... no oni mi nie, nie. powiedzieli. Ja, ja tam zamknięto. Dobra, ee, ja zobaczyłem. Ja już wiem. Wy nie patrzcie. Ale zaraz sto! Okay. Nie! Co tu się nie, dzieje w ogóle? To, Czyli to co? Jest, nie rosujemy i jemy? To jest już ostatnia rzecz. Am. Um. Buzia. Raz, Buzia. Buzia. ostre, hon. Jestem tylko ostre. No, nope. <grymne> <grymne> Ja nie mogę z tego jeść. A! A!